Siemanko i to będzie drugi odcinek. No, jak widzicie, jest tak samo, różni się tylko czas.
Ale to tak.
On, yeah! Zjechałem go. Zjechałem go. Kto ma najlepsze kile? Ja, a, ja, a.
Ej, doganiamy ich.
No, No, nie, coś ty.
Znaczy oni nas.
Wygramy to jeszcze. Uleczyć cię? A nie, bo ty masz całe. O, patrz, patrz, jak tu pięknie wejdziemy. Wejdziemy i pięknie tutaj zrobimy. A. Ale nam zabrali.
Dla pomocy. Nie opłaca się.
Weronika! Ale masz wyciszyć ten telewizor. Wycisz! Wycisz, nie bądź chamska! Mamo, ona jest chamska.
Nie drzyj się.
Chodź.
Jak to złapałem?
Nie wiem.
Mógłby mi ktoś, dziękuję.
Na piątce, wiesz?
To znasz? A no.
Zginąłem już.
To.
Nie, nie zginąłem. Aha. I co, krzywo ci?
Chyba łyso. Tak tylko się, czy dobrze mówię?
Nie, wiem. Patrz. No nie, przegrywam przez ciebie. No akurat tak, przez ciebie przegrywamy, Weroniko.
Aha, nie wygrywali się chyba z tobą.
No, bardzo jesteś zabawna, wiesz?
No ale to jest prawda, no. Nie ruszaj się.
Serek ci się wyleje.
Wyleje na ciebie.
No! Spadaj.
Szli, a nie kłócimy z siostrą. Mówię ci, nie zwracaj na niej uwagi.
Weronika, nie zwracam na ciebie uwagi.
To się nie mówi geniuszu, tylko tak.
Wygram, wygram to z nim. Jaki lew ze mnie lama! Wygrałem, jest! Aha, aha. Dużo mi HP zostało. Jak zlamiłem.
Co odgapiasz?
Ej, przegrywamy.
No, odkryłeś Amerykę.
O Jezu.
A, przez ciebie też.
Przegrywamy. Max, postaraj się.
To kupuję do końca.
Dobra, ej, nie idź tam. Dawaj inne. Bo jak atakujesz jedno, to jest bez sensu.
Ja nawalam gości, bo to się najbardziej opłaca. Nie.
Właśnie nie. Wiatraki trzeba zdobywać.
Po co tak właściwie?
Nie wiem, tak dla jej.
Wierzę, wierzę. Sorry za pomyłkę.
Przejmuj wieżę.
No to przejmuję.
Ej.
Ale tutaj się za bardzo nie liczy wieża. Bo ona mało, mało ten bierze.
Tak, to są właśnie punkty wieży, wiesz już?
Dziękuję.
Jasne, jak się też zabije gościa, to też w ten punkt lecą. Giń. No, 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 no. Dziękuję, gościu. Bierzemy ich wieżę. Przegramy czy wygramy? No, ale im to dużo odebrało.
Dużo, a zawsze coś.
Czemu idziesz tam zamiast tu iść albo tu?
Drodzy widzowie, dzisiaj raczej też przegram. Przez nasze...
No, po raz kolejny. O, odblokuję tarczę sobie.
Wygramy za nim. Ja wiem o tym.
Za trzech razy sztuka, co nie? Jeszcze możliwe, że to jeszcze wygramy. To jest jeszcze do wygrania.
To, że się nie odzywałem, ale moja mama wkroczyła, żeby mnie sprawdzić. Jak tam u mnie.
Czemu TVN nie ma?
No nie ma TV. Ale przycisz, prosiłbym cię. Weroniczko, przycisz, przycisz.
No, tego się nie da, bo telewizor.
No to łaskaś by była wstać i podejść do telewizora.
No przecież się nie da chyba. Ale dobra,
No, ja przyjmę tą rzecz. Szczelę maxi skillem. No nie szczelę jednak nim. Chcę to wygrać jeszcze. Jeszcze to wygramy.
Aha, dobra, drodzy widzowie, żegnamy się.
Nara.
Mhm.
I zobaczymy tylko wybuch naszego pięknego królestwa. Do widzenia.